Sobota, 8 listopada. Księżyc wchodzi do Raka. Słońce staje w sekstylu do Ceres, Wenus tworzy kwadraturę do Plutona, a Uran, będący w ruchu wstecznym, wraca do Byka o 3:22. Zapowiada się konfrontacyjny poranek, bo energia Wenus w kwadraturze do Plutona to intensywna konfrontacja serca z naszym własnym cieniem. To czas, gdy pragnienie bliskości zderza się z lękiem przed utratą kontroli, a to prowadzi do głębokiego oczyszczenia relacji i transformacji miłości w jej prawdziwą, surową formę. Do tego retrogradujący Uran wraca do Byka, którym zostanie do 26 kwietnia 2026 roku, kiedy to ponownie wejdzie do Bliźniąt. Ten okres daje nam możliwość ponownego przeglądu zmian, które zaczęły się na wiosnę. Po południu Księżyc wchodzi do Raka, a to przynosi nam powrót do domu, do domu emocjonalnego, wewnętrznego i duchowego. To czas, by zwolnić, zatroszczyć się o siebie i swoich bliskich, pozwolić sercu mówić ciszej, ale prawdziwie.